Family Village Life, serdecznie Was witam na moim kanale. Dzisiaj zapowiadany na społeczności filmik o moich kurkach, a konkretnie o ich rasach. Mamy niewielkie stadko, ale bardzo zróżnicowane pod kątem rasowym. Kilka kurek tak zwanych ozdobnych i właśnie w tym filmiku postaram się Wam pokazać i króciutko omówić każdą z ras, którą posiadamy w tym stadzie. Jeżeli temat Cię interesuje, usiądź wygodnie, serdecznie zapraszam. Zaczniemy od kurek, które nazywają się Black Moltted Pekins. Czarno-białe kurki. Bardzo malutkie, jeśli chodzi o rozmiar, można powiedzieć takie karłowate. Tutaj mam dwie i to są moje jedyne tej rasy. Są to siostry, które bardzo razem uwielbiają się trzymać. Wszędzie razem, więc i na prezentacji są razem. Słyną z takiego opierzenia. Nie mam w tym momencie słońca, więc nie, może nie jesteście w stanie tego zobaczyć, ale na czarnych piórkach jest taki delikatnie połyskujący zielony i to jest bardzo charakterystyczne w tej rasie i bardzo ciekawią tym opierzeniem i tym wyglądem. Są bardzo majestatyczne, takie kuleczki. Opierzenie jest po sam koniec nóg. Zobaczcie, nie jesteście w stanie zobaczyć palców, bo bokiem te pióra są bardzo długie i ona jak idzie, wlecze i zbiera wszystko, co jest na podłodze, na ściółce. Dlatego bardzo ważne jest, żeby one miały czysto i sucho. Ta rasa bardzo nie lubi mokrego, nie lubi deszczu, ściółka musi być sucha, czysta, mega pilnowane pod tym kątem. Jeśli chodzi o jajeczka, ona znosi jajeczka, jest to kurka ozdobna, ale znosi jak najbardziej jajeczka. Są to jajeczka niewielkie, bo widzicie, posturka kurki też niewielka. Jajeczka są jasnego koloru, biało-kremowe powiedziałabym i niewielkiego rozmiaru. W statystykach możecie przeczytać, że ta rasa bardzo ciekawi hodowców. Uważane są za bardzo ciekawe kurki. Jest to rasa czysta, nie lata, więc nie obawiajcie się, te kurki nie powinny Wam uciekać. Średnio rocznie powinna znosić około dwieście jaj. Wyglądają bardzo majestatycznie, to są kurki bardzo, bardzo przyjazne. Często hodowane, nie do zabicia, nawet nie ze względu na te jajka, jako produkt uboczny traktowane są jajka, ale ze względu na ich wygląd i charakter. W tym momencie kurki mają półtora roku. Były zakupione od hodowcy, gdy były w wieku trzech miesięcy.
To są kurki Light Sussex. Jest to para. Kogucik Bolek, którego pewnie znacie już z poprzedniego filmiku o montowaniu automatycznych drzwi. A to jest jego pani kurka. Jeśli chodzi o jaja tych kur, są to jaja duże i bardzo jasne, białe lub bardzo jasny kremowy, jeżeli miałabym określić. To są bardzo duże kury i jeśli chodzi o ich jajka, jest to około dwieście czterdzieści do dwieście sześćdziesiąt jajek rocznie, więc są super, jeśli chodzi o nieśność, ale również są to bardzo duże kury. Więc jeśli hodowane na mięso, również Wam przyniosą pożytek. Możecie mieć zarówno na jajka, jak i na mięso. Podwójna korzyść, więc są bardzo kurami popularnymi tutaj i bardzo polecanymi pod względem mięsa, jak i pod względem jajek. Ciekawe jest, że to są bardzo dobre kwoki. Light Sussexy to są bardzo dobre kwoczki. Dbają o kurczaczki i garną się do tego, żeby tymi kwokami być. Jak mi się, nie chcę za blisko podchodzić, żeby nie wystraszyć, ale zobaczcie, nogi są jasne. Jasna skórka na nogach. Jest to taka ciekawostka, ponieważ dowiedziałam się, że hybrydy mają kolor nóżek żółty. Jeżeli jest jasna nóżka, jest to oryginalny Light Sussex. Myślę, że jeżeli to byłby fakt, to byłaby to rzecz, na którą warto zwracać uwagę, jeśli zależy Wam na czystej rasie. Kolejna rasa, pełna nazwa Blue Tail French Wheaten Marans, czyli popularnie mówimy do nich pieszczotliwie maransiki. Jest to kogucik, wódz całego mojego stada, Marian we własnej osobie i jego pani kurka maransowa. Jeśli chodzi o jajka, jajka maransiki znoszą koloru ciemnego brązu, czekoladowy kolor. Średnie powiedziałabym, nie są to małe jajka, nie są to wielkie X L-ki, ale dość spore jaja. Te kurki to są bardzo spore, ciężkie kurki, mięsiste, więc myślę zarówno na mięso, jak i na jajka bardzo dobre. Jest to spora odmiana, dlatego te kurki też potrafią zjeść.
Występują w wielu kolorach, dlatego w nazwie jest podana nazwa Blue Tail French, niebieski ogon francuski, ponieważ pochodzą akurat, ten kolor i ta rasa pochodzą z Francji. Dlatego to jest ważne, co się znajduje w nazwie, jeśli szukacie maransów. Będziecie mieć po prostu różny odcień piórek. Podobnie jak pierwsze nasze kurki, które pokazałam na tym filmie, czyli Pekiny Black Molted, te kurki również mają opierzone nóżki. Sussexy, które były przed nimi pokazane, te białe kurki, nie mają opierzonych nóżek, więc to też kwestia rasy, jak wyglądają ich nogi. Kurki nośne, jajek będziecie z nich mieć rocznie bardzo dużo, sto pięćdziesiąt do dwieście jaj rocznie, wielkości średniej, ale tak jak mówiłam, ciemny brąz. Jeżeli chodzi o koguty z tej rasy, wydaje mi się, że to są najłagodniejsze koguty z całych, ze wszystkich ras. Bardzo łagodne, bardzo ostrzegawcze, bardzo czujne. Wódz, prawdziwy wódz stada, on naprawdę o te kurki dba. Jest bardzo czujny, bardzo uważny, nawet teraz jak go kręcę, to on już czuwa, głowa w górę, bo leciał samolot. Dlatego jako koguty bardzo serdecznie polecam. Nie atakują dzieci, nie są jakieś agresywne, pilnują, dyscyplina jest. Jeśli chodzi o stado, jeśli jest ten drugi kogut bolek, to oczywiście on jest też pilnowany, nie, nie jest w ogóle do słowa dopuszczany. Jakiekolwiek inne koguty od razu są w hierarchii stawiane niżej. Marian pokazuje, kto jest szefem i pod tym względem jako kogut jest to bardzo dobra rasa. No i w ogóle wizualnie wydaje mi się, że jest to taki charakterystyczny, bajkowy, bardzo kolorowy kogucik. Więc Marian i jego panie to są półtoraroczne kurki. I tu dla porównania chciałam Wam pokazać, ja już sobie inkubowałam potomstwo Mariana. Poczekajcie, jeśli uda mi się uchwycić bliżej. Kurka maransowa młoda i kogucik maransowy. I te młode inkubowane przeze mnie, z moich jajek od Mariana, to są kurki bardzo młode, osiem miesięcy. Ale kolorystycznie naprawdę mega. Podobają się nam, naprawdę fajne są. Kolejna rasa to tak zwane Gold Partridge Bantam Brahmas. Mówi się na nie brahmy, bantamy, tak potocznie. Śliczne upierzenie. Zobaczcie na ten wzór. Takie kaskady. Miodowy kolor. Bardzo słoneczne upierzenie.
Jeśli chodzi o jajka, postura kurki nieduża, więc i jajka nie są duże. Powiedziałabym średniej wielkości. Białe lub jasny krem. W takim odcieniu. Określiłabym to bardzo jasny krem. Muszę przyznać, że jak inne kurki mają przestoje, to często znajduję właśnie od tych kurek jajeczka, więc nie, nie zawodzą nas, jeśli chodzi o jajka. Są dość nośne w naszym mniemaniu. Aczkolwiek według statystyk jest to tylko sto pięćdziesiąt jajek rocznie. Kurki mega przyjazne. Są to kurki jedne z ulubionych moich dzieci, bardzo przyjazne, jak pieski. Dają się pogłaskać, dają się złapać, dają się w ogóle z boku chodzą, tak bardzo zaprzyjaźniają się. I tutaj też kolejny przykład. One mają nóżki opierzone, więc piórka na nóżkach są w tej rasie. Nie mamy kogucika tej rasy, ale muszę Wam powiedzieć, że tej rasy kogucik jest mega piękny. Może posiadacie, może chcielibyście. Naprawdę śliczny jest. Kogucik tej rasy jest w mega pięknych kolorach. I ostatnia rasa z tych kurek starszych, półtorarocznych, jest to rasa kurki Red Pekin. Według informacji, które znalazłam, okazuje się, że jest to dość rzadka rasa. Mówię tutaj akurat o tej kolorystyce red, czyli czerwonej, zabarwieniu czerwonym, ponieważ Pekinów, Pekinów macie kilka innych kolorów. Ten nazywa się red, czyli rasa czerwona. Podobno jest to dość rzadka rasa. Z moich obserwacji wynika, że jest to rasa dość charakterna. Mało tego, dość agresywna. I nie można sobie z tą kurką za wiele pozwolić. Na pewno raczej przyjaźni nie zawiązaliśmy. Jaja ma koloru bardzo jasne, powiedziałabym białe. I ta druga część, która jest taka ostrzejsza, bardziej czubata w tym kształcie owalnym u innych kurek, u niej jest dość zaokrąglona, czyli jak bierzecie to jajko do ręki, to jest dość okrągłe. Jeśli chodzi tutaj o Wielką Brytanię, hodowca, który sprzedawał nam tą kurkę w wieku trzech miesięcy, mówił, że akurat rasa czerwona Pekina jest rasą rzadką, a tym bardziej od strony koguta czystej krwi Red Pekin było mu bardzo ciężko dostać i osiąga bardzo wysokie ceny. Jeśli chodzi o wygląd, to wydaje mi się super kształt, taka dostojna, napuszona, podniesiony ogon. Jest to kurka niewielka, powiedziałabym średniej wielkości. Jest to raczej rasa kurek ozdobnych i jeżeli trzymalibyście je na jajka, to nie są, nie są pod tym kątem wydajne. Bardzo mało jajek, maksymalnie pewnie do stu jajek rocznie. Pochodzą z Chin.
I jeśli chodzi o kurki ozdobne, bardzo pod tym kątem cenione i poszukiwane. Charakterek to ona swój ma. I jak szukaliśmy informacji o tych rasach, to właśnie przeczytaliśmy to, co mówiłam Wam na początku. One mają swój charakter, swoją osobowość i właśnie tą osobowością nadganiają te braki w jajach, ponieważ nie zaatakuje Was dużą ilością jajek, ale kurka, która może Was cieszyć przez całe życie. Bardzo ciekawa rasa. Według nas oczywiście. I ta kurka zakończałaby omawianie moich kurek i ras kurek półtorarocznych, które już posiadamy, czyli są to moje najstarsze kurki. A w dalszej kolejności pokażę Wam kurki i kurczaczki, które udało mi się wyinkubować z jajek, które zakupiłam i które inkubowałam sama w domu, czyli nie pochodzą od moich kur. Są to kurki dużo młodsze, ośmiomiesięczne. Lavender Leghorns, czyli lawendowe leghorny. Tak wygląda ośmiomiesięczna kurka. I tak jak wspominałam, te kilka kurek, które pokażę Wam teraz, są to kurki nie z moich jajek, z jajek do inkubowania zakupionych od hodowcy. Niestety nie wszystko fajnie poszło, nie wszystkie jaja się wykluły, a jeśli się wykluły, to zaraz nie przeżyły, więc nie jestem w stanie powiedzieć, co poszło źle, bo akurat z moich kurek, z mojej hodowli, które inkubowałam, miałam sto procent inkubacji, natomiast z tych kupnych niestety, ale nie wszystkie kurki poszły gładko. Jeśli chodzi o kolor jajek, są to jaja jasne, powiedziałabym białe. Dość jasny, dość jasne jaja. Oryginalnie podobno te kurki pochodzą z Włoch, a na rok możecie się spodziewać nawet do dwustu osiemdziesięciu jajek od tych kurek, więc całkiem sporo, jeśli chodzi o nosność, o nieśność. Te kurki biją na głowę niektóre. Także jak najbardziej nioski pod tym kątem właśnie, jako kury nioski. Żółte nóżki, żółty grzebień, żółty dziób. Nie tylko pod kątem jajek, ale pod kątem upierzenia i tego odcieniu lawendowego bardzo mnie zaciekawiły, dlatego chciałam je mieć w swoim stadzie. Imponujący kolor, muszę powiedzieć. Bardzo ciekawy i oryginalny.
Kolejna rasa kurek, które udało się wyinkubować z zakupionych jaj, jest to rasa Silver Laced Wyandotte. Przyznam szczerze, że bardzo uparłam się na te kurki, głównie na kolor upierzenia. Wydaje mi się mega ciekawy. Ta kurka ma, tak wspomniałam, osiem miesięcy. Dlatego to jeszcze nie jest tak wykształtowane, aczkolwiek widzicie już taki zarys, będzie to biel i czerń. Ale słuchajcie, jak popatrzycie na dorosłe kurki, jest to tak super ułożone. Mi się to kojarzy jakby z koronką, ja to nazywam tak, że to układ koronkowy. Na takie zakładki półokrągłe, białe na czarnym tle. Zachwyciło mnie to mega. Według mojej wiedzy one są naprawdę dobre w nieśności. Sporą ilość jaj Wam dadzą rocznie. Podobno akurat ta, ta odmiana Silver Laced jest odmianą pierwszą. I według wielu i według, według mnie również wydaje mi się najładniejszą, jeśli chodzi o kolor upierzenia, co bardzo mnie właśnie ujęło w tych kurach. Wywodzi się z Ameryki. Jest to kurka dość wysoka. Na tle mojego stada wyróżnia się właśnie, że ma bardzo wysokie nóżki. Średniej wielkości ogólnie kura, ale te nóżki tak wyglądają bardzo wysokie, bardzo długie. I jeśli chodzi o przeznaczenie, yy, powiedziałabym na dwa. Zarówno na mięso, jak i na jaja. Charakterek mają bardzo przyjazny. Powiedziałabym przyjacielskie kurki, bardzo kumate. Rocznie myślę około dwustu jaj Wam da. No niestety ciężkie w inkubacji. Jest to jedna z ras, które bardzo ciężko wyinkubować w warunkach domowych, w inkubatorze w domu. Nam się udało, zobaczymy jak się będzie chować. Jest bardzo ruchliwa, ciężko mi ją kręcić, wchodzi w dwie strony, byle tylko nie przy kamerze. I na koniec zostawiłam te dwie piękności. Ciekawa jestem, czy od, od razu jak ktoś zobaczył, zgadł, o jaką rasę chodzi. Jest to Cream Legbar, czyli popularnie nasze kremowe legbary. Zostawiłam je na koniec. Zgadnijcie dlaczego. Ano dlatego, że one znoszą niebieskie jajka. Kurki ośmiomiesięczne, ale słuchajcie, już nie mogę się doczekać, bo przez zimę ja nie zobaczyłam żadnego jajka, chociaż wydawałoby się, że po pół roku już spokojnie powinny coś pokazać. No niestety, koleżanki nie pochwaliły się jeszcze jajami, a wypatrujemy ostro, bo nie mam żadnej kurki, która znosi niebieskie i one byłyby pierwsze.
Według nas, jeśli chodzi o charakter, bardzo przyjazne, bardzo charakterne, temperament mają super. Nawet mam znajomego, który wytresował sobie taką kurkę. Chodzi z nią i w ogóle ona robi wszystko, co on jej pokaże. Także pod tym względem jak najbardziej mogę potwierdzić. Rocznie z takich kurek kremowych legbardów myślę będziecie mieć dwieście do dwudziestu, do dwustu trzydziestu maksymalnie jajek. Podobno jest to bardzo stara rasa. Pochodzą z Wielkiej Brytanii, dokładniej Cambridge, z tego co ja się dowiedziałam. I jeśli chodzi o taką ciekawostkę, którą przeczytałam zanim zdecydowałam się na inkubowanie tej rasy, je, podchodzą pod rasę tak zwany autosexing, czyli już po wykluciu się maleńkiego kurczaczka widzicie po upierzeniu, po kolorystyce, że to będzie kurka czy kogucik. I już Wam mówię mniej więcej, na co trzeba patrzeć. Kurka jest jakby ciemniejsza i ma takie ciemne paski na sobie. Natomiast kogucik troszeczkę jest jaśniejszy i poznacie po takich żółtych plamach, głównie w okolicach głowy, żółtych plamach na upierzeniu. I to by były takie główne cechy, których musicie wypatrywać, chcąc się dowiedzieć zaraz po inkubacji, czy macie kurki, czy kogucika. Jako już dorosłe kurki, bo oczywiście ta nie jest w pełni jeszcze dorosła, ale jak już całkiem wyrośnięte dorosłe kurki, to są bardzo dostojne, bardzo reprezentacyjne kurki. No, nie, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko przyspieszyć Was i powiedzieć, no gdzie są te niebieskie jaja? Bo my tu wszyscy czekamy. I to są ostatnie kurki mojej prezentacji, moich kurek w moim stadzie. I nawet widziałam przez moment, nawet podczas kręcenia tego filmiku, że one sobie lubią latać. Troszeczkę podfrunęły. Musiałam je gonić, czyli charakterek jak najbardziej. I już tu sobie dziubię. Byle tylko nie stać w miejscu. I na nich właśnie zakończę mój filmik o moich kurkach. Przedstawiłam Wam pokrótce moje rasy w moim niewielkim stadzie, ale które bardzo cieszy. Wymaga dużo pracy, ale bardzo nas cieszy ta hodowla. Ciekawa jestem Waszych komentarzy. Pochwalcie się swoimi kurkami, swoimi rasami. Oczywiście jestem wdzięczna za każdą subskrypcję, za każdy like, za każdy komentarz. A tymczasem życzę Wam fantastycznego dnia. Trzymajcie się ciepło.